Zacznę od składania wersów, od składania ich ku tobie. Dla mnie pozostajesz śmieciem, zaraz puszczę ciebie w klubie, chłopie, chłopie. Ja dalej to robię, pamiętaj, że kradzieżą zaszkodziłeś tylko sobie. Co wiem i skąd, co za głupie pytania. Odetnę ci prąd, zostawię bez pożegnania. Obchodzi mnie twoje słowo, ani twoja gadka. Przygotuj już chusteczki, znów wypierze ci je matka.
Siemanko, z tej strony NeRoS, dzisiaj wraz ze mną jest...
TheProRok.
No dzisiaj zagramy sobie, to znaczy to będzie drugi odcinek z serwera RaviaS dwa. Co tam dzisiaj będziemy robić? Na pewno wbijemy sobie kilka leveli.
Jestem nadziany na prącie.
No i co tam jeszcze? Spróbujemy coś rozwalić, jakiegoś metka, nie wiem, podrobić coś może.
A pokaż serdusio mi, pokaż.
Nie, nigdy.
Pokaż mi serdusio.
Dobra, to co, pierw ekspimy, czy...
No to chodź. Dobra, dawaj, dawaj za mną.
Już czekaj, ustawienie jeszcze na chwilę.
Jeszcze sobie berka odpalę. Jak widzicie wszyscy tutaj mam berka na czternaście, bo mi tutaj NeRoS nie wierzył, że ja daję w berka, a nie aurę.
Jeżeli to prawda, jest jebanym idiotą, powiedzcie mu to.
<laughs> Zamknij pysk, no i dobrze. Według mnie tak lepiej dodawać, bo szybciej biję, szybciej chodzę, wszystko.
No i więcej ci zabierają, ale to mały szczegół.
Uhu.
Dobra, dawaj tutaj może wbijemy sobie coś.
Bufnij mnie.
Ale mało mam, ale ci dam.
Patrzcie, mam fajną zbroję, nie? Plus sześć taką i max P dwieście osiemdziesiąt mi daje. Trzeba będzie zrobić tygrę.
D
W tym odcinku też zrobię i ulepszę szerokiego, przynajmniej, przynajmniej na plus sześć. Dobra, to exp mnie.
no dodaj jeszcze, że ta zbroja jest skradziona.
No wiem, bo jestem fubu. Dobra, exp mnie. O, patrzcie jaki low, patrzcie ile mu biję, zabiję go.
A co ja jestem?
<laughs> Ale low. Dobra, jak widzicie, to mam taki fajny mieczyk, nie?
Czekaj, czekaj.
On, on ma więcej damage niż ten.
Pomóż debilu.
O, niż ten. Ale i tak wolę jedną ręką bić. Dobra, odpalimy sobie aurę. Berka też.
No, kurwa, ty jesteś głupi.
No Jezu, dobra, zamknij pysk. Wbijemy. Ja właśnie wbiję dwudziesty level. Troszeczkę jeszcze podekspimy tutaj NeRosa. Bo jest walonym no lowem i nie umie sam expić.
Mhm, mhm. Dodaj jeszcze, że bez mojego probufa padasz tutaj, ale...
No tak, chyba nie. Chyba nie lałeś.
Nie lałem przed chwilą.
Patrzcie, i dodajemy kolejnego punkcika do naszego skillsa, Berka. Już mamy go na piętnaście. Jeszcze trochę będzie M jeden, a zanim się obejrzycie, bo księgi są tanie, będzie na G.
Na G.
jeden. Dobra, nie bij po tej jednej grupce, tylko mnie bufaj.
Chyba nie na tym serwie. Masz bufa, co ty się... A dobra, nie masz?
Wiecie, on nosi w realu okulary, bo jest taki ślepy, <laughs> że musi po prostu.
No, noszę okulary. Takie, takie pięćdziesiąt centymetrów. Takie szkło pięćdziesiąt centymetrów.
Szkło pięćdziesiąt centymetrów. Jeszcze jest taki ślepy, że nie odróżnia milimetra. I to ile? trzech milimetrów i myśli, że to pięćdziesiąt centymetrów. No ale wybaczcie mu to tak.
No tak, tak, tak.
Komputer mu lasuje...
A TheProRok jest...
Komputer mu...
TheProRok jest rudy, no i co by tu więcej dodawać.
<laughs> Komputer mu lasuje mózg. No i tyle no. A ja jestem rudy? Tak? Czy nie?
Ty jesteś rudy i bez zębów.
No nie, no i ci w to nie uwierzy, no.
Nie, ty jesteś bez zębów, bo wszystkie biologowie oddałeś, ale... A chuj z tobą, tak powiem.
<laughs> Widzicie, uzależnione dziecko już. Żyję Metinem. Jak widzieliście, wbiłem dwudziesty level. A ten idiota nadal ma piętnasty. No co zrobisz? Nic nie zrobisz. Lami.
Tępy debilu, mam szesnasty.
Dobra, odpalimy sobie tą miksturkę. Bu- bufaj mnie!
I tak w P V P cię złożę na skilla. <laughs> Czemu?
No bo cię ekspię. Dawaj szybko.
Ale mało mam.
Patrz, jak szybko biegam na tym berku.
Na S H chyba, bo grasz na modzie, tylko schowałeś menu.
No, o kurde, zapomniałem. Dlatego mi tyle bili, bo widzieliście, tarczy zapomniałem nałożyć. No, wtedy jak biegłem, żeby szybciej biec.
Dobra, dawaj, bierz kolejnego spota.
Zamknij pysk, rudy. Teraz mi będą mało bili, bo mam tarczę.
Teraz wam pokażę trika.
No, trika.
Jak się dobija.
Nie dobiłeś ich nawet, dobra, to ja ci ich zostawię dla ciebie.
Nie, nie.
I właśnie otworzyłem trzy hematy. Z pierwszego poleciały mi trzy zmianki. Tutaj widzicie. Z drugiego jakieś gówno medal smoka, a z trzeciego rękawice. To zrobię wam osobny odcinek. Nie wiem, czy z Nerosem, czy nie. W którym będę właśnie dropił, ale jeszcze potrzebuję pierścień blokady expa. Załatwimy i podropimy sobie hematy. No nie.
Weno, bo mnie biją.
Bufaj.
No to zabij ich.
No już. Jezu, nawet jednego.
Ej, echo słyszę.
Patrz, ja tylko podchodzę i bum. Da, dobra, bufaj, bufaj, cały czas mnie bufaj.
Chodź, może pójdziemy na jakiegoś besta albo coś.
No zaraz próbuję ci wbić level, bo jesteś idiotą i nawet w tym odcinku sobie nie zrobisz niczego fajnego.
Dobij, dobij tą grupkę. No, akurat spalę tarczę.
Spalisz tarczę.
Dawaj, dawaj.
Spalisz to ci mogę mordę.
Mhm.
<laughs>
Okej.
Jeszcze Minecrafta trzeba wrzucić. Patrz. No nie?
Mm, no. No myślę, że tak. O ile twój komputer z Biedronki będzie działał normalnie.
No ja myślę, że nie. Z Biedronki. <laughs>
Kurwa, telefon mi dzwoni.
<laughs> O luju.
Wyłączę telefon.
O luju!
Chuj z tym.
Fajny dzwonek.
Policja dzwoniła.
Fajny dzwonek, męskiego nie było?
No fajnie, to był domowy. Ale niektórzy nie posiadają domowego, no sorry.
No ja nie posiadam. Posiadałem, ale już nie mam, bo to strata czasu.
No. No bo bieda nie boli, nie?
Lepiej mi... Mm, tak, jasne. Komórka jest lepsza. Przyznaj się, że cię nie stać na abonament i nie masz komórki.
No nie, nie mam komórki.
No właśnie, no, sta stała pensja nie boli.
Bardzo mi przykro.
<laughs> Dobra, zamknij pysk już.
Gadam przez kalkulator. Ale to tak poza tematem, nie?
No.
Eee, dobra, chodź na te besty.
Mikrofon. Już, który masz level?
Eee, twój ostatni.
Mhm. Który masz?
Maksymalny.
<laughs> No nie. Dobra.
Idziesz ty, czy nie idziesz?
Tak, tak, <laughs> już, już mi przeszło. No ja, nie no, rozśmieszyłem się, ale okej, dobra, już idę. Zaczekaj na mnie.
No dawaj, dawaj.
A czemu ja tak...
Mm, czekaj, gdzie to było?
Czemu ja tak wolno biegnę, skoro ja mam... Ale mi coś wibruje w lewej słuchawce. Dobra, nieważne.
No.
Czemu mi tak wibruje... Znaczy, nie wibruje. <laughs> Tylko, czemu ja tak wolno...
Wyjmij wibrator z dupy i zobacz, czy jest inaczej.
Czemu ja tak wolno idę, skoro ja mam szybkość ruchu sto dwadzieścia dziewięć, a ty?
Nie wiem.
No to powiedz.
Ej, dobra, nie będziemy mu psuć.
Powiedz, bo tam masz status, to na dole ci pisze atrybuty.
Ej, i co mam ci powiedzieć? Szybkość ruchu?
Szybkość ruchu.
sto sześćdziesiąt dziewięć.
No tak, ciekawe skąd.
To zobaczysz sobie na filmiku.
Jak ja lecę, chłopie, na, na moim berku. Punktów piętnaście plus, plus co? Plus jestem fajny, bez zbroi, bez niczego i... Opa, sksuję mu, sksuję mu.
Mówiłem ci.
Mówiłeś mi, ale co?
No idziesz czy nie idziesz?
No gdzie ty jesteś?
No ja dalej.
Le ledzi, ledzi. No, nie, no dobra. Tu jesteś, Platfusie? Ej.
Chodź tutaj weźmiemy spota, bo tam pewnie już by powybijali.
Nie, ja nie, nie. Ja nie będę cię ekspił, bo ty podobno jesteś pro.
Czy ja ci nie dam bufa, bo ty jesteś podobnie pro.
A po co mi buff, skoro nie będę ekspił?
Nie wiem, ale i tak jesteś słaby.
Mhm, ciekawie masz na chacie. Dobra, szybko bijemy, żeby się nie zrobiło to ekspienie nudne. I co? I co?
To tą grupkę ubijemy i co, idziemy coś ulepszyć, czy jak?
No, chodź.
To chodź, zrobimy może na razie cięcie i ponownie weźmiemy w mieście.
Dobra, no to właśnie, widzimy się z powrotem w M jeden, no to czyli po krótkiej przerwie.
No to wracałem zaraz.
Okej, jesteśmy już w M jeden, jak widzicie. Wyrzucił, znaczy koleś wyrzucił mieczyk, a ja sobie zebrałem. Eee, jestem biedakiem. Masz, weź sobie.
Nie, nie chcę, dzięki.
<laughs> Jasne, bieda nie wybiera, wiesz.
No, weź to.
Wsadź se to w dupę, masz. Masz, jak stał na tym.
E, dobra.
Dobra, to tak, ja...
To co ty tam masz do ulepszenia? Ja chyba ulepszę sobie dzwonek na piętnasty level.
Ja, jak widzicie... Masz szeroki miecz jakiś?
A nie mam, mam plus?
Masz szerokiego, nowie.
Nie, nie, sprzedałem.
Ale frajer, dobra. Próbujemy ulepszyć szerokiego. O, jeden...
Dobra, masz rzuć niedźwiedzia z plusem?
Patrzcie, jeden jest plus cztery. Nawet nie wiem, takimi wy... Takimi wydropił chyba, fajnie. Bo nie ulepszałem nawet.
No ja tutaj nie mam prawie co do ulepszania.
Dobra, próbujemy.
Nie no, ulepszę sobie tą zbrojkę na plus sześć.
Jest plus pięć i próbujemy na plus sześć. Czy spali? Nie, ulepszyło!
Dobra, jest plus pięć, ulepszamy na plus sześć.
Patrzcie, mamy już szerokiego.
Spalił! <laughs>
Ej, ale czemu ten szeroki ma tak mało ataku?
Nie wiem, ale spalił mi zbroję.
A nie, dobra, nie tak mało wcale.
Dobra, ulepszamy od początku plusy.
Masz skórę niedźwiedzia?
Nie.
Biedak. I sprzedajemy duperele takie rupiecie, żeby trochę hajsu dostać.
Czekaj, ulepszam zbroję najpierw.
Yy, u, szansa na cios krytyczny.
Plus cztery.
Ulepsz, ulepszymy.
Ciekawe, czy mi teraz ulepszy zbrojkę, czy nie?
Tarcz. Tarcz. A, to zwykły to.
Czekaj, chwila prawdy. Co za syf!
<laughs> Biedak. Mi jeszcze nic nie spaliło. Tutaj, jak widzicie, sprzedajemy takie rzeczy i mamy trochę hajsu za to.
Nie! Chłopie, spalił mi na plus jeden zbroję. Czy, chłopie, to jest w ogóle realne? Jak jest dziewięćdziesiąt coś procent? Ile jest procent?
Ty jesteś rudy. dziewięćdziesiąt osiem.
dziewięćdziesiąt osiem.
No.
No ja w to nie wierzę, ja muszę jakąś zbroję sobie ogarnąć.
Ten mieczyk sobie sprzedamy. Ten też już.
A, i medal szczęścia mi dropnął ze schematu i jakieś zwoje powrotu.
Nie ma tu żadnego małego levelu.
Ale naraz.
Tak to bym dał mu mieczyk, ale to, to sprzedamy. Bo nie ma.
Mhm.
Był jakiś bon.
Czyli co tutaj mamy? Jedynie tom, chyba że na osiemnasty nie. Dobra, idziemy. Nie, kupię sobie jeszcze jedną znowu.
Chodź nawalimy, chodź nawalimy temu. Patrz, stoi tutaj trzydziesty level. Ten od schematów P W.
No.
Chodź mu nawalimy.
Nie, nie, bo on nas chłopie zdejmie.
No czemu?
On ma F M S-a jakiegoś jeszcze idiota.
Zobaczysz, jeszcze za godzinę ty będziesz biegał tak jak ja. Bo ci przejdzie ten bon startowy na szybkość biegania. Będziesz wolny, śmieciu.
Dobra, ale się chłopie zaraz się wkurwie. A ten debil tylko mnie uderzy.
Mhm. Już zmienił mieczyk, zaraz ci przywali.
To mu oddam.
<laughs> O, tutaj kozak, widzicie?
Przecież chłopie...
Zrobimy sobie selfie z kozakiem, patrzcie! I... O, odwrócił się, nie lubi nas, dobra.
Ej, nie, nie, chłopie. Chuj mnie zaraz strzeli, kurwa. Zaraz przestanę grać na tym serwie.
Jakie sprzedaj? Zamknij pysk.
Spaliło mi...
Nikt się ciebie nie pytał o zdanie.
Do kogo ty mówisz?
Do ciebie.
W takim razie grzeczniej troszkę.
Nie. W takim razie nie. Kupim, kupimy sobie trzy tygry, bo trzy spalą. Patrzcie, goni nas pedofil, goni nas pedofil!
Weź lepiej kup X dziesięć.
A nie, tak. Nie, trzy wystarczą.
I chwila prawdy na plus sześć. Mamy plus sześć zbroję. Nie wierzę w to.
<laughs> Na bogato.
Żółć niedźwiedzia bez plusa, ale to kusi, żeby aż to spalić, a mam akurat dwie żółcie. No to co?
Weź sobie, człowieku, zrób już lepszą zbroję, a nie.
Chwila prawdy. Chwila prawdy. Kocham cię, Kowal, ulepsz to. Ulepszone, mamy plus siedem zbroję, w to akurat nie wierzę. Ale...
Pokaż.
Jeszcze mam... Jeszcze mam ornament, ale ja wiem, że on to spali.
The Diablo. Chciałem rzucić niedźwiedzia bez plusów? A, plus, plusów przez samą S, znaczy u zwykłe. No to dobrze. Bardzo dobrze.
I mam ornament, ale chłopie, boję się, spali mi to na bank.
Dawaj, ulepszaj, debilu, bo tak to nie widać.
Pali mi na bank.
Nie widać <laughs> tego, że to jest ten. Dawaj, kto nie ryzykuje, ten nie żyje, dawaj.
Ulepszę sobie tarczę na plus sześć, dużo mi to da.
Dawaj, no, będziesz chociaż błyszczał, nie? Nie, to od plus dziewięć, ale dawaj, będziesz miał fajnie taką.
Dobra.
Na plus osiem ona się robi...
Nie, nie, ale ja nie będę miał żadnej zbroi.
Ej, ale ona... <laughs> Mi tygrę na plus sześć spaliło.
I, i poza tym mam trzydzieści osiem ka tylko.
Ej, ale... No weź, spadaj, gościu. Piszę mi tutaj.
Bieda trochę.
Ej, ale chłopie, bo ten... Ty będziesz miał taką fajną później białą tą zbroję, jak będzie na plus osiem. Ona zawsze ładnie tak...
Nie rób mnie w chuja, kurwa, wiem, że o, o to ci chodzi, żeby mi zbroję spaliło, żebym biegał bez zbroi.
Nie, no ale przecież ona będzie... Ale człowieku, przecież ona będzie taka... Tak się błyszczała, że będzie biała aż. Nie no, serio teraz ci mówię poważnie.
No, ale nie, dzięki. Dobra, to co teraz będziemy robić w ogóle?
Ja mam... Na plus siedem tygra spróbujemy. A, nie mam. Masz y, żółć niedźwiedzia bez plusa jedną pożyczyć?
Nie, bo sam straciłem do zbrojki.
Ja mam jedną tylko.
Dobra, to co teraz robimy, bo tak stać tutaj w tym miejscu cały czas to bez sensu trochę.
No, ulepszamy E Q.
Ja już nie mam co ulepszyć.
Ja mam jedne kolczyki na plus, na ósmy poziom.
E?
Ulepszymy sobie, bo są z siłą. Fajnie. Spalą nam, to będziemy bez kolczyków chodzić. Ale może lepiej, bo nie będę P D M. Znaczy, dwa kolczyki, dwie... Eee, już się mylę, jestem idiotą, wiem. Yy, no, dwie pary kolczyków.
Patrz, ja go chłopie zabiję, nie ma dwieście czterdzieści. O, ej ty, ja mam D M G chyba, bo go odrzucę.
O, luju, chyba trochę ci pobije.
O kurwa, on mi, on mi zdjął pół H P. Ale spoko, spoko, magiczne bufy już odpalam.
Wszyscy, wszyscy widzą, ile ci zdjął, bo...
Przecież jak ja, jak ja w niego wjadę, to chłopie patrz, dwa hity po pięć po dwa, jeden skill, myślałem, że jeszcze...
Kurwa, spaliło mi te kolczyki na plus sześć, chłopie.
Jebać cię, pomóż mi z nim, ubijemy go chyba, że...
No idę, idę, laska, idę.
Nie, chłopie, on jest bez szans, tylko potaj, w chuj. Jak go zabijemy, to chłopie, to będzie... Nie wiem.
<laughs> Ej, ale on nas trochę, ten, bo on się chyba śmieje z nas trochę, że nawet nie oddaje. Ej, ty, bo on mi oddał, dawaj go, dawaj.
No.
Oj, koleś ma przesrany, pa, jak się rzucili oni.
Nie, nie, nie.
<laughs> Jak ja mu biję takie grosze.
Tylko Ginio. Ej, no ale on nawet nie poci.
Drobki. <laughs>
dwieście trzydzieści jeden. Tradycyjny hełm, nie, dzięki.
Ja zabrałem.
<laughs>
<laughs> E.
Ala bieda. Ej, wiesz co, ja temu jednak dam.
O lol, czyli mi spaliło te kolczyki na plus sześć, ale jeszcze mam jedne, fajnie. Nawet nie wiedziałem, to sobie ulepszymy na plus pięć. Może nie spali, nie?
Nie, ja tego nie będę bił, szkoda mi gościa.
No i pot.
E, dobra.
<laughs>
Wiesz co?
Nie.
Chodź, może, nie wiem, podropimy coś teraz.
To za chwilkę. Dobra. To jak widzicie, jakieś E Q mamy takie początkowe, nie? Plus sześć, plus sześć, tutaj plus cztery, plus pięć. No takie tam dla biedaków.
Nie, żebym się chwalił, ja mam zbroję plus siedem.
Dla biedaków. No i co? W tym odcinku to właściwie ja to chciałem tyle pokazać. Ten wbicie do dwudziestego levela, zrobienie początkowego E Q. A ty?
No to w sumie jak ty tyle, no to ja też tyle, nie?
<laughs> Ty też tyle, tylko ty nie masz dwudziestego. Ale to się wbije poza odcinkiem. I w następnym odcinku pokażemy wam, jak dropisz runny konne w lochach. I zrobimy sobie konia, no nie?
No i tak w ogóle to nie wiem, czy jeszcze wojem też nie będę grał. Szamanem i wojem. Nie, dobra, ja, ja mu dam spokój lepiej, bo on mnie zaraz pierdolnie to.
Nie, graj sam. Graj szamanem. Chodź tu się pożegnamy ładnie.
No to chodź tu, klękaj.
No chodź tu.
Tu ty chodź tutaj, ja jestem obok ciebie. Ej, czekaj, bo mnie ożyga ktoś jakiś.
Dobra. Pokaż serduszko. Takie. Dobra, ale to nie dla mnie, to dla widzów.
Mm, no to o.
<laughs>
A to do TheProRok, o. Taki chuj.
No a pójdź coś dla widzów, ja na przykład puszczam dla widzów to.
<laughs> Dobra, spoko, to ja to chyba tyle chciałem.
Dawaj! No ja też, tylko pokaż serduszka i się ładnie pożegnamy. Dobra, to dzięki za obejrzenie, jeżeli się podobało, możecie dawać łapki, subskrypcje i mówić, co źle robimy.
Dobra, chuj ci w dupę. Sub, łapka, komentarz.
Sub, łapka, komentarz. Dobra, pokaż serduszko dla widzów i spadamy.
No i dodatek specjalny.
Wyjazd z obiektywu, chodź tu. Ja go nie będę reg...
Jebać TheProRok so much. Elo.
Chodź tu, bo tamten się... Chodźcie, bo tamten się wciął. I chodź.
Ja już skończyłem.
Ale ja nie. Uuu, pokaż serduszko dla widzów moich, proszę. Pokaż. Też cię kocham. Na razie coś pompa.